Tragiczny wypadek z soboty na niedzielę na trasie Łazienkowskiej w Warszawie. Rozpędzone auto, którym właśnie kierował ten mężczyzna, który jest poszukiwany, wjechało w samochód, którym podróżowała, podróżowała czteroosobowa rodzina. Niestety w wyniku tego zdarzenia zginął trzydziestosiedmioletni mężczyzna. Jego żona i dzieci są w stanie poważnym w szpitalu. W szpitalu też przebywa pasażerka tego drugiego auta. Dowodów tych materiałów i świadków jest tyle, że jak przekazał mi rzecznik prokuratury okręgowej, te, to, co udało się uzbierać w przeciągu pierwszych czterdziestu ośmiu godzin, to nad tym będą pracowali śledczy przez najbliższe miesiące. Wiemy, że mężczyzna ma dwadzieścia sześć lat, mieszka w Warszawie. W przeszłości już był karany między innymi za jazdę po alkoholu, bez uprawnień, za oszustwa czy posiadanie narkotyków. List gończy pojawił się właśnie dlatego, żeby usprawnić te poszukiwania.
Poszukiwania trwają. Wszystkie jednostki graniczne w Polsce, jednostki policji wiedzą o tym, że taka osoba jest poszukiwana. W przypadku prób przekroczenia granicy, na przykład na lotniskach, będzie to możliwe również przy wyjeździe poza strefę Schengen.
W najbliższym czasie, najszybciej jak to będzie możliwe, najprawdopodobniej pojawi się też europejski nakaz aresztowania, bo niewykluczone, że mężczyzna nie przebywa na terenie naszego kraju, a za granicą.
W sprawie zatrzymano już trzy osoby. Kto to jest i co dalej z nimi?
To są trzy osoby, które podróżowały właśnie z tym poszukiwanym mężczyzną. mężczyzną. Oni już usłyszeli zarzuty. Dotyczą one między innymi nieudzielenia pomocy ofiarom, ale też próby mataczenia. Wiemy, że sąd zdecydował o tymczasowym trzymiesięcznym areszcie wobec tych właśnie osób.